Dobra, dzisiaj zaczynamy. Porozmawiamy sobie na łonie natury. Troszeczkę będzie śmiesznie <laughs> z tą chustą. Tu mam taką małą ściągę. Zapisałem sobie na karteczce, bo nie mam nic do podglądu. W tym odcinku nie będę czytał niku ani pytania, no bo to zjada dość dużo czasu na filmiku. Mamy dość dużo odpowiedzi, znaczy pytań. Ja bym opuścił jakieś pytania, to wiecie, że jest poślizg w tym, co nagrywam. Nie nagrywam tego z dnia na dzień, bo muszę to obrobić. Jak widzicie, będą się pokazywać nick i pytanie się będzie pokazywać na ekranie, gdzieś tu na dole pewnie, gdzieś tutaj. No to sobie będziecie mogli przeczytać na spokojnie, nie? Jakie tam jest pytanie. Ja tylko będę odpowiadał na nie, nie? Mam nadzieję, że wam się spodoba. Na pierwsze pytanie raczej odcinka z Loncina nie będzie, ponieważ loncin idzie na sprzedaż, no i kolega nim już nie chce jeździć, żeby się nic nie zepsuło ani nic. No niestety chyba Loncina w odcinku nie będzie. Ewentualnie sam kolega zrobi taki materiał, zaproszę go i opowie, co się tam przy tym Loncinie psuło i takie pierdółki różne, nie? Drugie pytanie. Byłem na tym kanale, pewnie widzicie taki krótki filmiczek. Odwiedzałem kanał oczywiście. <laughs> No i pozdrawiam oczywiście tak samo, nie? Następne pytanie. Jak masz 176 wzrostu, spokojnie już powinieneś ogarnąć Rc 140. Ja mam 180, czyli jest 4 cm różnicy, to jest nic, nie? Mi się wydaje, że 140, jak ktoś jest taki ogarnięty lekko chociaż, spokojnie ogarnie ten motor. 12 koni jest to, nie ma znowu nie wiadomo czego, nie? Następne pytanie. Nikogo nie znam, nie mam nikogo tu w okolicy, ani nic. Na razie jeszcze na zawody nie jeżdżę. No więc no nie mogę się nic wypowiedzieć na temat YCF-a 150, nie? Następne pytanie. Nie wiem, mi się wydaje przynajmniej, jak mogę zrozumieć, że ci chodzi o Rc, a RCZ różnicę, nie? Czy kupić zwykłego, bez tuningowych części na zwykłych podzespołach takich tańszych, czy tego na od razu przerobionego, stuningowanego, nie? Mi się wydaje, że chyba o to ci chodzi. No to jeśli o to, to ci mogę odpowiedzieć tak. Zależy jak będziesz jeździć. Będziesz jeździć na zawodach, będziesz dużo wymagał od motoru, to sobie weź od razu RCZ, no bo taniej wyjdzie ci niż takie bo potem przerabianie Rc, nie? A następne znowu jak będziesz chciał jeździć tylko sobie tak po łąkach, tak sobie pośmigać po lesie, to no nie opłaca się, no nie wykorzystasz tego zawieszenia za bardzo i tego wszystkiego, bo na tym w Rc się spokojnie da skakać, nie? Tutaj skaczemy i wszystko jest fajnie, nie? Następne pytanie.
Jak się zaczęła moja pasja? <laughs> Mówiłem w poprzednim Q&A, kolega dał mi się na motorynce przejechać. No i tak mi się to właśnie spodobało. No i od tej pory śmigam cały czas praktycznie, nie? Następne pytanie. Kiedy sprzedam MRF-a? Dopiero co go kupiłem, <laughs> a już mam myśleć o sprzedaniu? Nie wiem, no. To zależy wszystko. Jak będę chciał już zmienić motor, na przykład będę miał kasę uzbieraną nadal 170, no to wtedy sprzedam, nie? Chociaż z bólem serca, bo już przystosowałem ładnie motor pod siebie. Nie mówiłem wam, ale już moduł zmieniłem. Obecnie jest w fazie testu. To jest moduł z ułatwieniem rozruchu, w sensie dwa kąty wyprzedzania zapłonu są, no i przy odpalaniu jest inny, a potem jak wchodzi na obroty jest inny, no i... ale to wyszliśmy z tematu. I za ile bym chciał go sprzedać? O, no nie wiem. Nie wiem, czy by się w ogóle mi opłacało go sprzedać, bo już może zostanie w rodzinie, tak mi się wydaje, bo nie wiem, czy się będzie opłacało. Nie odzyskam tej pieniędzy, co wsadziłem po prostu w ten motor, nie? No, skarpety z przodu, z tyłu, chłodnica, stator, instalacja właśnie własnoręcznie robiona, wzmocnienie ramy własnoręcznie robione, przerobienie i mocowanie tego, zrobienie mocowania do akumulatora, nowy gaźnik jest, airbox jest wsadzony, wszystko jest przeregulowane, jeszcze będę porting cylindra robił i głowicy. To no nie wiem, to mi się nigdy nie wróci. Klamki, przełączniki, no lampa z przodu, lampa z tyłu, ogon, nowe opony. No naprawdę, no podlicz sobie, ile ja tutaj do tego motoru wsadziłem już. No i czy opłacałoby mi się to sprzedać za mniej niż nowy kosztuje motor? No to widzicie, nie? Następne pytanie. Czy polecam Derby Sendę? No jasny pieron, no. Ja powiem wam tak, że nie jestem przekonany do tych silników AM6. Owszem, na markowych częściach to będzie wszystko chodzić, nie? Ale na podróbkach, takich chińskich częściach to siada momentalnie wszystko. Nie. Jak na jazdę po drodze to jeszcze, jeszcze, ale do jazdy po lesie nie opłaca się w ogóle. Następne pytanie. Masz 14 lat, 65 kg i 176 wzrostu. Jaki motorek na początek? Wszystko zależy, jak ogarniasz, nie? Ja nie jestem jasnowidzem, nie mogę ci... Nie wiem, jaki masz skilla po prostu, nie? To jak mogę ci ja motor polecić na początek? Jak ogarniasz, od razu RCK 140 i powolutku sobie próbować. Nie musisz od razu pałować na maksa, do odcięcia na gazie. Po prostu sobie powolutku jeździć i po co masz skakać ze 120 na przykład do 140, nie? A wzrost już masz odpowiedni, nie? Następne pytanie.
Jakie było moje pierwsze moto? Motorynka się nie liczy, bo to mama kupiła. A pierwszy motor, jaki ja kupiłem, była to WSK 125 pojemności i mam ją do tej pory. Następne pytanie. Czy będę miał jakąś serię motovlogu albo coś? No wystarczy popatrzeć na kanale. No jest, no próbuję. No jest, są już takie, można powiedzieć, namiastki tego. No, próbuję, ale ja tam nie jestem za dobry w gadaniu, nie? <laughs> Następne pytanie. 250 czterosuwie lub dwusuwie, co bym wybrał? Ja na pewno bym wybrał w dwusuwie, bo jak mówiłem na poprzednim Q&A, do 30 koni czterosuwa bym wybrał. Powyżej 30 koni tylko i wyłącznie dwusuwy, nie? Czy opłaca się nówkę RCU 170? No nie wiem, no. Nie spotkałem się jeszcze z tym motorem. Podobno PitBike Rider będzie miał za 2 tygodnie ten motor. No to będziecie widzieć na jego kanale, jak to będzie. Może jak pozwoli mi, to nagram jakiś filmik na swój kanał jeszcze, jak to wygląda. Zobaczymy, nie? Następne pytanie, no oczywiście pozdrawiam. Następne pytanie, tu już będą 3 podpunkty. Na pierwsze Ci odpowiem, że jest to marka polska. Na drugie pytanie odpowiem Ci tak. No oczywiście, że jak najtaniej, żebyś kupił. No i to zależy, co jest tam w tym motorze porobione, nie? Czy już są opony wymieniane, jakiś tuning, no to tego się nie da określić, naprawdę. Nie da się określić jaką kwotą. Trzecie, można oczywiście śmiało jeździć i nie trzeba nic przerabiać, nie? Ja przerabiam, bo ja jak jadę do na przykład błota albo coś, to stoję w miejscu i pałuję na gazie, nie? I wtedy na przykład motor mi się grzeje, jak nie wiem co, i dlatego jest potrzebna mi duża chłodnica. Ale jak się jeździ tak po lasach, po tym wszystkim, po dróżkach takich ten, to nie opłaca się, naprawdę nie opłaca się w ogóle ingerować w ogóle przeróbki jakieś. Spokojnie starcza to, co jest. Następne pytanie i tu jest oczywista chyba odpowiedź. Oczywiście, że chciałbym mieć. <laughs> Kto by nie chciał, nie? Następne pytanie. Oczywiście to jest proste, no. Każda markowa marka, każdy cross markowy jest dobry. Każdy ma jakieś wady, każdy ma jakieś zalety, no i nie da rady określić, która akurat marka jest najlepsza, nie? Są różne rodzaje, są czterosuwy, dwusuwy, masz kurde potem podserie 150, 250, potem są lata. No i tego się, no nie da rady tak powiedzieć, nie? Następne pytanie. Oczywiście, że wolę moją MRF-ę, nie chciałbym 250 CRF-a. A dlaczego? Bo jest to cholernie drogi interes. Jak przyjdą ci wymiany i to wszystko. Nie no, nie chciałbym się bawić. Już dość się nabawiłem z tymi crossami, straciłem tyle pieniędzy, że szok. Następne pytanie.
To tak samo są dwa podpunkty. No i na pierwsze ci odpowiem, mam tor. Pewnie jak, nie wiem, czy mnie oglądasz, czy nie. Mam przecież tor na łące, robiliśmy z PitBike Riderem i z kolegami. No i jest tor, nie? I śmigamy na tym. Ostatnio teraz nie robimy nic, no bo leje i ja nie mam czasu, mam motory do naprawy parę. No i morduję się z nimi i próbuję je zrobić, nie? A na drugie pytanie jak ci odpowiem? Zaraz. Jak mi się znudzi, to kupię 170, nie? RCU. Ewentualnie jak już bym miał, chciałbyś, żebym kupił jakiegoś barkowego crossa, to tylko i wyłącznie bym kupił CRF 150R, nie? Dla mnie zajebisty motor. Następne pytanie. Owszem, powiedziałem, że lepsza jest ta C21, jak widzieliście tam po jednym odcinku. I czy się zmieści? Nie mam metra tutaj, to mi się pokazał, jest 100. 100 jest rozstaw między lagami? Powinien wejść, nie? Nie będzie owszem dużo miejsca, nie będzie dużo miejsca, ale powinna spokojnie opona wejść. Ja na pewno zmienię na C21. Następne pytanie. Polecam 140, a z resztą crossów, tych co tam wymieniłeś, no nie jeździłem, nie ma nich w okolicy, to jak ja ci mam ocenić to po prostu, nie? No nie jestem jasnowidzem i nie jestem bogaty, żeby po prostu mieć te wszystkie crossy, nie? Żeby jeździć na tym, no. Następne pytanie, 2T czy 4T, no. Tak jak mówiłem wcześniej, wybrałbym czterosuwa do 30 koni, a powyżej 30 koni tylko i wyłącznie dwusuwa. Dlaczego? Odpowiedziałem wcześniej. Szkoda czasu, nie? Nie mogę tak co chwilę odpowiadać na jedno i to samo. Następne pytanie, oczywiście pozdrawiam Ciebie. Następne pytanie. Co o mnie sądzisz, Bambus MRF? Co mogę sądzić, nie? Nagrywasz filmiki, dość dużo tego wrzucasz, ostatnio zmniejszyła ci się aktywność. No takie, no ja nie jestem znawcą ani nic, ale na mój gust przynajmniej, na mój, tak troszeczkę no mało ci się dzieje w tych filmikach, tak po prostu jedziesz i jedziesz, no i nagle się kończy filmik na przykład czasami, nie? Tak troszeczkę no, jakbyś tam poprawił troszeczkę jakoś, tak powycinał takie nudniejsze momenty, choćby nawet, że ten filmik był krótszy, ale żeby się coś na nim działo, nie? To mi się wydaje, że to lepiej by się oglądało, nie? Bo tak troszeczkę nudne, nie? Tak przynajmniej dla mnie. O czym ja nie nagrywam nie wiadomo jakichś dobrych filmików, bo wiem o tym, nie? Że nagrywam też chujostwo. <laughs> Nie jestem fan, nie jestem dobry w nagrywaniu, no ale no staram się jak mogę, nie? To jest tylko i wyłącznie moje zdanie. Mam nadzieję, że się na mnie nie obrazisz i będziesz mnie dalej oglądał, nie? <laughs> Następne pytanie. Czy opłaca się kupić Hondę MTX 80? Nie spotkałem się z tym motorem, ale słyszałem co nieco o nim, no i no, taki motorek do popyrkania, nie? Nawet jest fajny, nie? No i markowy Honda, nie? Przecież.
Następne pytanie, czy no licznik prędkości do MRF-a, no <laughs> niepotrzebne mi jest to, bo co będę sprawdzał, ile jadę przez las albo coś. Po drodze ja nie jeżdżę, nie wiem, po co mi to jest w ogóle potrzebne, chociaż jest możliwość podłączenia, jak zawsze, nie? A co sądzę o MRF-ie 80? No jest fajny motorek, no troszeczkę jest mały, on już nie jest na takie dorosłe osoby. Taki, no mały motorek to jest mocy 125, 110, coś takiego, 110, 125 około moc jest. No i taki do popyrkania, fajny motorek dla dziecka, nie? Podpórki można do tego zamontować. Jak jakiś młodszy nie umie dobrze jeździć, utrzymać równowagi, zawsze może sobie podpórki do tego domontować i może śmigać, nie? W czterosuwie, czyli ciężej to jest udusić niż dwusuwa, nie trzeba tyle gazu, żeby to szło. No i zawsze można zrobić blokadę na gazie albo coś, żeby sobie młody na przykład nie przykręcił, nie? No jak ktoś ogarnia, to blokadę na gazie spokojnie zrobi. Taki młody do nauki zarąbisty motorek, nie? Następne pytanie. Czy nagram coś składa? Nagram, jak go zrobię, nie? <laughs> Na razie nie mam zrobionego i jak zrobię, będziemy nagrywać. Co zmienił PitBike Rider w swoim motorze? Jak ten. Na pewno nagram ten odcinek, nie chce mi się za bardzo ci tłumaczyć, co on tam pozmieniał w tym motorze. Nagram za niedługo, jak zrobi on remont. Zapraszam na jego kanał, bo będzie właśnie robił remont, będzie wrzucał filmiki. No i po remoncie się też możesz podpisać tam pod jakimś filmikiem i na pewno ci on odpowie, nie? Następne pytanie, co ile wymieniam olej w silniku? Ja nie mam licznika motogodzin, to ci nie mogę powiedzieć dokładnie, ale tak w granicach, tak co około 10 motogodzin. Następne pytanie. Oczywiście, że nagram odcinek specjalnie dla ciebie. <laughs> Specjalnie dla ciebie nagram ten odcinek. Następne pytanie. Oczywiście, że cię pozdrowię. Znaczy miałbym nie pozdrowić. I zapraszam wszystkich na jego kanał. Jest to mój wujek. No i tam kręci takie różne projekty z warsztatu, jak naprawia motory. Zapraszam, wejdźcie na jego kanał, dajcie mu suba, polajkujcie mu tam filmiki. Będę się bardzo cieszył, nie? Następne pytanie. Oczywiście, że opłaca się kupić RCK. Dlatego kupiłem, ja by się nie opłacało, bym w ogóle go nie kupił. Bo ja zawsze robię zakupy z głową. I czy jest lepszy od Loncina? Masz tam filmik z tych Biskupic, jak mieliśmy na torze, robiliśmy wyścigi i to wszystko. No oczywiście, że jest, no nie będę ukrywał, że jest o wiele lepszy, nie? Nie psuje się tak, jest mocniejszy. Następne pytanie. Na to pytanie nie odpowiem. Jak widzicie, jest troszeczkę chamskie. I chyba coś mi się wydaje, że nie masz za dużo lat, skoro takie pytanie zadajesz. A na logikę wystarczyło oglądać mój kanał i byś wiedział, dlaczego jeżdżę takim motorem. Następne pytanie.
Nie odpowiem Ci też na to pytanie. Nie mogę podać dokładnej lokalizacji, no bo tutaj się kręci pełno policji, tego wszystkiego. No po prostu mam sąsiadów porąbanych. No i nie jest tu u mnie za ciekawie. No i jakbym jeszcze powiedział, gdzie mieszkam, to by się ktoś mi tu zaczęlibyście tutaj mi przyjeżdżać. No i byłoby jeszcze więcej masakry niż pożytku, nie? Na razie muszę tutaj porobić swój tor i to wszystko ogarnąć. I dopiero może po pewnym czasie powiem wam mniej więcej, gdzie mieszkam i to wszystko. To se przyjedziemy, pojeździmy sobie razem na torze i ten. Ale na chwilę obecną na razie jeszcze nie chcę podawać lokalizacji. Ewentualnie pojeździmy sobie, jak będę na zawody jeździł, nie? To się pospotykamy i pojeździmy sobie razem. A tak to na chwilę obecną no nie mogę powiedzieć wam lokalizacji. Tu są już dwa podpunkty. Jak miałem ten, miałem innego pitbike'a, no nie miałem za bardzo innego, miałem pocket bike'a, nie? No i fajnie się na tym jeździło, chociaż kiedyś sobie plecy rozwaliłem, bo przygazowałem se za bardzo i plecy se przeharatał całe. No miałem pocket bike'a, nie? A na drugie pracowałem jako kamieniarz, nie? W Niemczech. No i oczywiście cię pozdrawiam, nie? Następne pytanie. Na razie nie myślę o tuningu wizualnym, no nie potrzeba mi to. Po prostu jak wjadę do lasu, no to po 5 minutach w ogóle motoru nie widać. Jest całe z błota, to co mi to. Dopiero jak będę jeździł na zawody albo coś, to wtedy już może pomyślę tam jakiś tuning wizualny szczeli, żeby to jako tako ten motor wyglądał, nie? Następne pytanie, no 3 pytania <laughs> pod rząd. Niestety nie powiem ci nic na temat mojego brata. Jak on będzie chciał, to sam wystąpi w odcinku, może coś ci powie o sobie albo coś. Czy go pokażę albo coś. No, widziałeś go na pewno w filmikach. No i nie mam jednego tylko brata, nie? <laughs> Jakby co, mam dwoje braci. No i następne pytanie. Oczywiście, że polecam ci RCK. Lepiej dozbierać parę groszy i kupić sobie od razu RC niż Loncina 250. Na pewno będę wymieniał na RCU 170, jak będę pitbike'a innego kupywał. Zostanę w marce MRF raczej. Na razie chyba nie ma godnego konkurenta, takiego o jakim bym ja wiedział. Po prostu nie jeździłem na zbyt dużo na pitbike'ach za dużo nie jeździłem. To jest mój pierwszy taki, można powiedzieć, pitbike. No i nie mam porównania, nie? Na razie. Następne pytanie. No nie znam ciebie, no i no nie wiem, jak jeździsz, jakiego masz skilla, na czym jeździłeś. No to nie wiem, skąd mam wiedzieć takie rzeczy? No nie jestem jasnowidzem, no i naprawdę. No jeszcze masz 16 lat.
No nie wiem, no. To zależy wszystko od tego, jak jeździsz. No a ja nie jestem jasnowidzem, to jak ja ci mogę znikąd powiedzieć, doradzić motor po prostu, nie? Następne pytanie. Jakie mam buty na crossa? Jak tutaj widzicie, są to Oxtary buty. Kupiłem je za 250 zł używane. Takie tylko, żeby były. A czy je będę polecał? No nie wiem, no do takiego jazdy enduro to się za bardzo nie nadają, ponieważ po pewnym czasie, bo są te uchwyty, nie wiem, czy to będzie widać na kamerce, ale te uchwyty, o co się zapinki do tego przypina, one są przyszyte, nie? No i po pewnym czasie już zaczynają te szwy puszczać i odrywają się. I ja mam teraz te pół klipsów mam przynitowanych do buta, nie? Bo mi szwy popuszczały. No ale takie buty nawet fajne, no miękkie są, nie są na jakichś zawiasach ani na niczym. Ale takie moto, powiem, że dość sporo razy mi nogę uratowały, nie? Lepsze jest to niż w trampkach jeździć albo w jakichś tenisówkach, nie? I następne, ostatnie pytanie. Co ile wymieniam olej w MRF-ie? Już odpowiedziałem na to pytanie wyżej. Tak, w granicach 8-10 motogodzin. No i co? No i tyle, nie? To my się widzimy w następnym odcinku. Już jak widzicie, będzie wybijało 1000 subskrypcji. Niestety mam dla was złą nowinę, bo nie wiem, miałem robić jakiś konkurs z nagrodami, ale u mnie na razie jest ciężko z kasą i będziemy musieli to przełożyć na później. Ale na pewno jakiś konkurs zrobię, to obiecałem, to postaram się dotrzymać obietnicy. I tu jeszcze mam do was pewną prośbę. Bo myślę jakiegoś specjala zrobić, nie? Jak to wszyscy, specjala na ten 1000 subskrypcji. No i nie mam pojęcia, co zrobić. Jakbyście mogli mi napisać w komentarzu jakieś pomysły, co bym mógł zrobić na te 1000 subskrypcji. Oczywiście nie jakieś bez sensu albo coś, jakieś niebezpieczne, żeby nie były. Takie po prostu coś, podsuńcie mi jakiś pomysł po prostu. Co jeszcze mogę powiedzieć? Do następnego Q&A, pytania i pamiętajcie, zadawajcie pod moim komentarzem. Nie tam ogólnie pod filmem, tylko pod moim komentarzem zadawajcie pytania do następnego Q&A. No po prostu, bo żebym nie ominął żadnego pytania, żeby potem ktoś się na mnie nie obraził, ani nic, że kogoś ominąłem, a po drugie po prostu nie robi się taki bajzel, ani nic nie muszę szukać, tylko po prostu wezmę i łatwiej ogólnie jest dla mnie potem to wszystko wziąć, wyciąć, Skopiować te pytania, żeby potem, jak tu widzicie na dole, co się pokazują, żeby można było to potem wkleić. Ogólnie ułatwiacie mi pracę, ogólnie jest zajebiście. <laughs> Jak robicie to tak jak mówię, nie? Z jazdy na kole ostatnio mam problemy z pogodą, no i nie dam rady ćwiczyć, no niestety. Więc filmik się odłoży na dłużej. Problemy tak samo mam z komputerem niestety. Strasznie długo mi się filmy renderują. Internet mam też słaby. Długo się przesyłają, no i niestety może spaść trochę natężenie moich filmów na kanale, nie? Ale postaram się jako tako trzymać tempo, nie? Żebyście mieli co oglądać. I zachęcam was, żeby wyście też wrzucali jakieś filmiki, bo nie jednego z was oglądam, co piszecie w komentarzach. No i co, żebym ja też miał co oglądać. <laughs> Nie tylko oglądajcie mnie, bo ja też chcę oglądać was, nie? No cóż, nie? Trzymajcie się, na razie, hej.